Horoskop astrologiczny na jedenastego sierpnia, czyli na poniedziałek. Moi kochani, poniedziałek wita nas niezwykle łagodną i harmonijną energią, która od pierwszych chwil dnia otula duszę jak ciepły szal. Na niebie księżyc tańczy dziś w pięknych trygonach z Wenus oraz Jowiszem, a to połączenie naprawdę potrafi zbudować atmosferę serdeczności, obfitości oraz radości. Oczywiście życia. Księżyc symbolizuje, moi kochani, nasze emocje, nasze instynkty i to, jak reagujemy na świat. Wenus jest opiekunką miłości, piękna oraz relacji, a Jowisz planetą ekspansji, optymizmu oraz szczęścia. Gdy te energie współgrają, serce otwiera się szerzej, a my naturalnie kierujemy się ku temu, co jest dobre. To dzień, w którym łatwiej mówić o uczuciach, wybaczyć, a także dostrzegać piękno w codzienności. Trygon z Wenus wprowadza lekkość i łagodność, jakby powietrze wokół nas nasyciło się delikatnym światłem. Trygon z Jowiszem dodaje odwagi, aby marzyć szerzej i czuć, że jesteśmy gotowi na więcej. Ten układ zachęca w ten sposób, by zrobić coś, co wzmacnia nasze poczucie spełnienia. Może to być spotkanie z kimś bliskim, praca nad pasją, jaka, jaka, nas, jaka kreuje się w nas codziennie, lub chwila ciszy, w której docenimy to, co mamy. Energia dna, dnia sprzyja, moi drodzy, właśnie w ten poniedziałek wszelkiego rodzaju twórczości, zarówno tej artystycznej, jak i wewnętrznej. Kiedy kreujemy swoją przyszłość w myślach i uczuciach, możemy właśnie tworzyć prawdziwe dzieła sztuki. Dzisiaj możecie szczególnie silnie y, poczuć, że dobro, które wysyłamy, wraca do nas ze zdwojoną siłą. Moją radą jako astrologa na dziś jest to, abyście zwracali uwagę na to, co y, właściwie na to, co karmi waszą duszę, tak? Myśli, słowa i gesty dziś mnożą się w polu rzeczywistości. Szczęśliwe znaki dzisiaj to wagi, szczelce, ryby, szczęśliwe liczby to trzy, osiem i piętnaście. A amulet, moi drodzy, różowy kwarc będzie wzmacniał poczucie miłości i harmonii, otwierając, otwierając wasze serca na dobro. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Cześć kochani.